Hashtag YOLO, hashtag Barca.
Palisz Cox?
Tak.
Ja pierwszy.
O, jeden jest zabity.
Nie mówcie nikomu.
Z kamerki z
A.
Tu jest, są na górze.
Ale fightingi.
S?
Nie, zabiję cię.
To wszystkim wszystkim paliło.
Wszyscy z tarczami, Kejfu, pamiętasz?
To.
Dawajcie, bez kitu. Chodzimy w pięciu i każdy po prostu wychyla ci najpierw tarczami, później ja się wychylam za wami i strzelam.
Ja tarczy nie wziąłem. Czekamy na kolegę.
No i teraz, wychodzicie! Miniony! Chodźcie miniony z tarczami. Nie widzę go! Dobrze.
Udało się.
Spróbowaliście się bardzo dobrze. War, czterech gościa na jednego.
Nagraj, tak się proszę.
Kurwa, ile ty solisz?
Ja chujowo tę reklamę.
Jaka dobra. <laughs>
Co? Trochę nie zdążyłem. Co sole?
Ile ty solisz? <laughs> No bo to by... Kurwa. Jak to nie?
No ni chuja.
Kobieta. Wow.
Ojani!
Jest aplikacja Google Play na prawdziwe pieniądze?
No bo ten... Był taki wywiad, Wini Skali, nie?
Jaki rodzaj aplikacji?
Wini z Kalim. I Wini sobie, kurwa...
Ale żarta czasami, ale nie wiem, jakie tu heady muszą się nabrać takie reklamy. Prawda, trzeba mieć.
Wini sobie solił...
Minusowe IQ.
Kurwa, obiad.
No.
Jolek.
Zajebiście. Dzięki za info.
No pierdalaj, kurwa.
Ci za info.
Tu.
Nagrywa ktoś Sea of Thieves, czy nie?
Nie, to streama robimy akurat.
Czy chciałem streama zrobić, ale coś mi nie chce się połączyć.
No dobra. Tam idę jeszcze na chwilę do nich i mi się pobiera w międzyczasie.
A ile będziecie? Nie.
A ile właśnie będziecie pobierać?
No wyszedł. To masz amunicję, Max, gdyby coś.
Mam tryb streamera, to chyba nie słyszę.
Sorry, ale ile ci się będzie pobierać, papaj? Dzięki za odpowiedź.
Thanks for your
Dzięki za odpowiedź.
response.
Papaj, bo ci pytanie wszyscy zadali i nie odpowiedzieli. Autyzm masz?
Czemu papa siedzi na kanale <laughs> dla psów?
<laughs> Sekund. Sekund. Sekund.
Opening.
Sekund coś wie o creeperach i lucky blokach.
No.
<laughs>
<laughs>
Piąty wymiar, kurwa.
Bang, bang.
Część z półobrotu.
Bangarang.
Żabson, my boy.
Bang, bang.
Żabson on my boys?
Młody boy, młody boss, młody.
Olkiem i z Adamem się właśnie śmialiśmy, że Rambon tak mówi. <laughs> Dziewczyna, wow.
Dziewczyna, wow, skąd pochodzą te wszystkie pieniądze? Ukradłeś je?
Mam jeszcze jedno wolne miejsce w składzie, to wbija.
Spójrz, to bardzo prosty.
Czekaj, a nie, ja jestem chyba, tak? Jestem.
Wiera aplikował. Wiecie, co ja bym zrobił? Wiecie, co ja bym...
No,
Jakbyśmy wzięli i po prostu
Nie wiemy, co to byś zrobił, nie wiemy, co to byś zrobił.
Przyciągnęlibyśmy...
My nazwę tego. Szczury na dużo po prostu.
Chcieliście dużo.
Taka jedna szczura nazwie dużo.
Przepraszam, ale ja słyszałem tylko wybuch obok siebie. Więc...
Co przycięło?
Ale te słonie są zajebiście wielkie.
Tak, Olek, gdzie jesteś? No, strzelę Creepera, mogę się domyślać.
Mówię, że kopię drewno, bo kurwa jestem znowu w jebanej epoce kamienia rąbanego, kurwa.
<laughs> Kamień rąbany, kurwa. No ale patrz na takiego babę, on się 6 razy wykurwił i dalej gra.
No włącza mi się. A ja ile? 5, kurwa.
6.
Czy 6, no.
Porówno.
<laughs>
I widzisz, tak szybko tracisz wiarę w siebie.
Ja tracę wiarę szybko, że... Kurwa, co?
Co? Co ty powiedziałeś?
Ja też nie wiem, nie rozszyfrowałem, co on powiedział.
Grałem od Gram od jebanej 10 w tą jebaną grę.
Ja słyszałem tylko.
A, no ja podobnie.
Co, bo właśnie tak powiedziałem.
Sir.
No.
Czekajcie, bo kurwa jakaś agencja reklamowa.
Agencja reklamowa, zgłasza się pomysł. To wy nagraliście tego TikToka, co zgarnął 20 tysięcy wyświetleń, co?
Tocka.
Arstocka.
Arstoczka.
Że what?
Tit, k, k, tock.
To siemano kolano, to wy nagraliście tego TikToka?
TikTok, suck my cock.
Tak, to my nagraliśmy tego TikToka.
Co? Serio to masz TikTok? Nie.
Tak, co
No.
Tak, to my nagraliśmy tego TikToka.
ci do tego?
No way.
TikTonga?
Siemano, to wy nagraliście tego TikToka?
TikTok.
Tak, to my nagraliśmy tego TikToka. A ciekawe, sos zwykły czy pieczony, czy kurwa ostry?
To zwykły czy pieczony?
<laughs> Kurwa,
To spieczony. Nie! Spierdalaj!
Olkowe odgłosy to jest kurwa to. No, oczywiście.
Bappo, wejdź do tego. Łódek powijajmy.
Czekaj, nie mogę tutaj postawić.
A ty wyjdź z tego Twilighta.
Nie.
Ej, ja nie mam łódki!
No idź do Bappo, albo...
Dawaj do mnie.
No, 3, 2, 1.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
Kurwo!
<laughs>
Ja pierdolę.
Halo! Łódka się
Halo, co się dzieje?
Elo! <laughs> Płyniemy, płyniemy!
<laughs>
Wera był.
Nie no, są... Ty weź Seba naprawdę wyjść na razie z tego Twilighta, bo ten beta.
No nie no!
Bo są takie kurewskie lagi.
Ej, dobra! Ej, dobra, to jest popsute!
Tragedia. Jeju, smoka nie można najebać.
Ej! Kurwa!
No ty! Jakbyś zobaczył na nagraniu teraz, jak mi się kurwa strzała zatrzymuje w powietrzu. O.
Dobrze.
Tragedia.
Ej, dobra panowie!
Spokojnie, masz swoje itemy. Nikt ci ich nie zabierze.
Ej, lucky block!
Wiecie, co się odjebało?
Zrzucił cię pewnie.
Nie, nie zrzucił mnie, kurwa. Schodziłem na tym jebanym pajęczym gównie. Schodziłem w dół bardzo powoli i nawet nie
Tak.
No.
spadłem, kurwa, w ogóle.
Ale internet chyba też ci posłuszeństwo odmawia, co?